Rafał Haratyk po swoim boju z Nikolajem Dipchikovem i dzisiaj e, chyba nie tak miało to wyglądać.
No ciężko mówić o boju, bo to nie cała pierwsza runda. No tak, dzisiaj Nikola był lepszy. Z mojego punktu widzenia nie tak to miało wyglądać. No trafił mnie, wygrał walkę, dzisiaj był jego dzień. Będzie trzeba odrobić zaległości, poprawić niektóre rzeczy i wrócić silniejszy.
Mhm.
Rafał, co mogło być przyczyną tej porażki? Czy jego odwrotna pozycja, czy ta mobilność, która ja miałem wrażenie sprawiała ci kłopot od y, pierwszej sekundy tej walki?
No wiesz co, każdy ma plan, póki nie zostanie trafiony. E, także no, tam powiedzmy ten początek, to szukanie takie to było może nawet cios za cios, no ale później gdzieś tam doszło, zostałem naruszony, no i poszedł za ciosem, nie? Tam jeszcze chciałem odpowiadać, ale to już chyba była równia pochyła. A co zaważyło? No rzeczywiście, wiesz co, dawno nie walczyłem z gościem, który bije się z odwrotnej, może to.
Mhm.
A czy wpływ na to wszystko mogło mieć zamieszanie, które wiadomo, nie ma co więcej dodawać, jak ty to określisz?
Nie, no ja powiem Ci, że w ogóle się na tym nie skupiałem, czystą głowę miałem, jeśli o to chodzi. Narożnik miałem skompletowany, nikogo nie brakowało. Po prostu no, wiesz, to ciężko się na kogoś wymawiać, jak się samemu dało ciała.
To teraz jak już znamy rezultat, to możesz nam zdradzić, e, jaki był wasz plan, e, game plan, jakie były założenia na tę walkę, strategia?
Wiesz co, strategii było parę. Tam raz próbowałem, nie wiem, czy widzieliście takie kopnięcie.
Tak.
No to trochę kopnięć mieliśmy przygotowanych. Mieliśmy też jakieś wejście w nogi przygotowane. No ale no wyszło jak wyszło. <laughs> No także dużo tu gdybać, a wiesz, no robota nie została zrobiona tak, jak miało być.
Jakie wrażenie na tobie zrobił Dipchikov, jeżeli możesz go teraz jeszcze tak na gorąco y, ocenić? Chodzi tutaj o atletyczne aspekty.
No, powiem Ci szczerze, że zostałem troszkę zaskoczony jego mobilnością. Rzeczywiście go było ciężko złapać. Gdzieś mi się go tam udawało zamykać pod siatką, ale bardzo mobilny uciekał i, i ten. No i no, siła uderzenia potężna, nie?
Mhm.
Także no, <laughs> jak było widać.
No ten błędnik y, tutaj był u ciebie bardzo mocno naruszony, ale y, starałeś się <laughs> jak najdłużej walczyć, utrzymać to, jak to możliwe, y, wrażenia z tamtych chwil.
No wiesz co, no czułem, że jestem trafiony, no ale starałem się, wiesz, ja to mam tak, że jak zostanę trafiony, to nie zamykam się, nie chowam się za gardą i nie będę płakał, że przegrywam, gdzieś tam głowy chował, tylko dopiero odpalam się, może akurat on się też wtedy otwiera, jak chce cię ustrzelić i to jest taka loteria już później, nie? Taka, taka wymiana. No ale jednak byłem chyba mocniej naruszony, no i lepszą celność miał, no i cios za ciosem już później odbierał e, no te stanie twardo na nogach, <laughs> że tak powiem.
Mhm. Mhm.
W zasadzie od razu po walce Artur Ostaszewski, menadżer Piotra Strusa, napisał, że tak to jest ten moment, żeby pomyśleć o rewanżu. Zastanawiam się, czy Czy to jest coś, o czym ty będziesz myślał w najbliższym czasie, czy raczej nie?
Wiesz co, ja na pewno będę chciał trochę odpocząć, teraz mam cały grudzień dla rodziny, dla siebie, na dojście, powiedzmy, no, na spokojnie wszystkie sprawy poukładać. No od stycznia pewnie będziemy rozmawiać z włodarzami A C A, co dalej z moją osobą. Jeśli będą chcieli ze mną przedłużyć kontrakt, jeśli będzie na, wiesz, na widoku walka z Piotrem, ja nie odmawiam przeciwników. Nie? Tak samo teraz, czy kiedykolwiek. Czy na pierwszą walkę też dostałem mocnego przeciwnika i też nie odmawiam, także.
A na,
Czyli kontrakt jest zakończony obecnie z tą walką?
Tak, tak. To była moja ostatnia walka z kontraktu.
Mhm.
a na ile ta przegrana może utrudnić jakąś taką strategię twoim zdaniem negocjacyjną e, z A C A, bo inaczej rozmawia się po zwycięstwie, jak dobrze wiemy, a inaczej po przegranej.
<laughs> No to, to wiesz, to, to już jest chyba w kwestii menadżera, żeby on tam coś e, ogarnął dobrego. No zobaczymy, jak się w ogóle z, e, organizacja ustosunkuje do mnie. No ja bym chciał dalej z nimi współpracować, bo bardzo mi tu dobrze w A C A. Także no jest to otwarte na rozmowę.
Planujesz się teraz jakoś bardziej zaszyć, odpocząć, czy jesteś gotowy do szybkiego powrotu na salę?
Wiesz co, no trochę szczena mnie boli, <laughs> poza tym nic mi nie jest, także mogę wracać na salę, ale tak jak mówiłem wcześniej, chyba to ten grudzień sobie odpocznę, poświęcę czas rodzince też. No grudzień to jest taki fajny czas.
Jasne. Dziękujemy Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.